Siemanko, witam was w drugiej połowie i nagrywam to od razu po tej pierwszej, bo nie da się tego zastopować, nie? I teraz jesteśmy w terrorystach i będziemy się starać wykierować. Bo wcześniej, jak pamiętacie, to traciliśmy dużo, ale dobrze poszło mi w ostatniej rundzie. Zabiłem trzech, ale później zginąłem, jak było 1 na 1. Poszedłem wtedy ze snajperką, więc nic dziwnego. O, widziałem tam kogoś. Kurde, amunicja mi się kończy. Dobra, Tigara go ściągnął. Tu, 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 tu. No. Super, ostatnie 7 pocisków. Dobra, wywalam to, nie mam amunicji. Dobra, gram z tym teraz. To jest minus tamtej broni. Ma zerową amunicję, tylko rewolwer ma gorszą. Jej! Nie zabiłem go. Ale smutno. To widzę, że w drugiej połowie podnosimy się. Już jest 4 na 1 i pewnie ten jeden zabije wszystkich. 100%. Chyba że ja go zabiję albo ktoś inny. Ale jak na razie idzie do... O, dobra, zabili go. Więc jest ok. I teraz Kevlar, Frag i MP7. No to teraz idziemy. Muszę tam patrzeć, kiedy będą biec. Nie biegną. Biegną. Rzucam nejda i wybiegam. Kurde. Tak jak mówiłem. Gdy gram na shotguna, nie umiem wygrać. Gdy gram ze shotgunem, też nie umiem wygrać. Logika tej gry. <clears throat> Dobra, zobaczymy, jak nam pójdzie. Czy nasza drużyna to wykeruje? Mamy snajpera już. To dziwne. Skąd on wziął kasę na snajperkę?
Nawet gdybyśmy wygrali, to znaczy my wygraliśmy i to jest właśnie dziwne, że on sobie kupił snajperkę, bo to jest dziwne. Ktoś mu dał kasę? Albo miał 7 fragów? Teraz wybuchną. A, wybuchł jeden z naszych, niestety. Dobra, to idę z Kałachem i Keplarem. I idę tam. Ilu na ilu jest? 11 na 9. No. Nie są to wyrównane składy, ale czepiać się nie będę, bo nas jest więcej. Dobra, nie mam nejda. Uuu, pup. Dwóch zabitych. Z jednego magazynku. Dałem radę full auto zrobić. Dostałem tylko raz za 13 HP. Nie strasz mnie. Nie, nie, nie! Uff. Żyję. Dzięki za ratunek, Zombel. O, bomba. To idź plantuj, idę z tobą. Wchodź, nikogo nie ma, czysto, dawaj, plantuj. Idę szukać ostatniego. O, tam jest. Zabiłem go! Co z tego, że on mnie też. Też go zabiłem i wygraliśmy przez to. Dobra, teraz mam na fullu całkowicie. Wcześniej miałem bez granata i tyle. I bez hełmu. Kurde, flesze poleciały. Jak teraz zobaczę, kiedy mam rzucić? Teraz się okaże, że ich zabiłem z tego. Tu, nie, nie, no ktoś innego zabił. Hej, tam ktoś strzela. Ja mam bombę, nie będę tam skakał. Ale muszę. No, trafiłem go w głowę, ale tam było dwóch i ten drugi mnie też trafił w głowę. Myślę, że wykierujemy na tej rundzie po stronie terrorystów, bo to w sumie jest mapa terrorystów. Jej! Jestem pierwszy w tabeli. Jest okej. Dobra. Ja gram w to przez Facebooka, bo na Facebooku dla mnie się lepiej gra niż na tym. Niż na oryginalnej stronie tego.
<clears throat> Na Facebooku się gra o wiele lepiej. Oni są ślepi? No, jeden z nich tak. Dobra, gdzie jest ostatni? Awczy. Nie no. Wygramy to, nie? Teraz on się nagle poruszy i trafi trzy głowy po prostu, nie? Fajnie by było. A ci w ogóle wiedzą, co to jest spawn terrorystów? Oni chyba nie wiedzą, co to jest spawn terrorystów. Kurde, zostaw to! No jasne, wziął... A nie, no, wziął mojego kałacha. O ty cwelu. Jakby się on teraz poruszył i tak wszystkim strzelił trzy głowy, to by było zabawnie. Ale kurde! Mamy zero kasy? No nie. To mnie teraz wkurzyli. Trafiłem głowę. Dostałem i umarłem. Ale trafiłem głowę. Z pistoletu. A to dla mnie osiągnięcie. Pamiętajcie. Nie umiem grać pistoletem. Tylko trochę umiem, jeśli mam humor na to. No i mam jeszcze tego jednego awka. Ja bym z noża podszedł. Dobra, mam 2000, chyba idę eko. Ale nie umiem iść eko. Ale idę. Za to w następnej rundzie pójdę na pełnym fullu. To był Nate? To był smoke przecież. Beznadzieja. Mówię wam. Nie zdążymy wykierować. A ilu na ilu jest w ogóle? No zobaczcie, jakie zbalansowane teamy. Balance teams. No tutaj już sporo dosyć grałem, ale niestety nie idzie mi zbyt dobrze. JP Golonka ze swojego shotguna zabija wszystkich. A potem ją zabili.
Dobra. Idziemy na fullu. I teraz to wygramy. Bo jeśli damy im wygrać, to wtedy oni mają 100% wygraną albo przynajmniej remis. Dobra, poleciał nade. Idę, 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 idę i nikogo nie widzę. Widzę! Kurde. Trafiłem jedną głowę, ale tam był snajper. <clears throat> No to już przegraliśmy całą grę. Ale dobra, ważne, żebym był na plusie. Idę z tym shotgunem, bo on jest lepszy. Dobra, biegniemy. Wykerujemy to jeszcze, damy radę, panowie. Dobra. To już się kończy. Z granata zabili mnie. Co z tego, że i tak będzie trzeba te 24 rundy rozegrać. Nagrywam to gdzieś rano, a wrzucę to może gdzieś o drugiej, trzeciej dzisiaj. No, ja tylko tak głośno myślę, więc mnie nie słuchajcie. No więc... Jest! Dołączył do nas Keklik, czyli ten, który kierował u nich. Fajnie. Zmienił sobie drużynę. Chciał nas wykierować. Tylko my już to przegraliśmy, jeśli oni wygrają. Żebyśmy wygrali, to ten musi zabić wszystkich. A niestety umarł. To przegraliśmy tą rundę. Dobra, spokojnie przegraliśmy całą grę, ale jeszcze możemy grać. Pamiętajcie, nie poddawać się w tej grze. Możemy jeszcze wygrać, że ja zabiję na przykład wszystkich z nich. To by było fajnie. Flashbang. Flashbang. Grenade. Lecimy. Gościa obiłem najpierw z grenade'a, a teraz go dobiłem z kałacha. U. Trzask. Jak to się stało? No nie. Załamałem się teraz. Mogłem do niego z noża podejść. Do nich obu, wtedy bym po cichu ich zabił. Tak jak ten Lolix teraz. No, teraz jak już mamy 100% przegraną, to od razu wszyscy zaczęli grać. A ten zamiast rzucać granaty, to stoi w miejscu. No. Tak się kończy kampienie, mówię wam. Nie polecam kampić. Dobra, idę z shotgunem i lecimy.
Są ogólnie w całej grze 24 rundy. Myślę, że będzie 13-11 do nich. Dobra, z shotgunem. Plecy. Kurde, amunicja mi się skończyła, ale jestem głupi. Nie no. Ale lamię. Jestem drugi w tabeli. Spokojnie, Keklik nas wykeruje. Dobra. Jeszcze damy radę. Wygramy to jeszcze. Znaczy wygramy resztę rund. Przegramy, ale wygramy resztę rund i... Serio? Takim full outem zabił. Ale go sfleszowali. Strzela na oślep i teraz ten z noża go. Pięknie, Keklik. Dobra. Mamy kasę. To jeszcze granat. Mam nadzieję, że nie zlamy tak jak w poprzedniej rundzie. Zostały jeszcze dwie rundy. Damy radę, wygramy je. Spokojnie. Dobra, Keklik jest wciąż u nas. Co z tego, że Spartan zabił naszego z granata? Ja mam skina do kałacha i wygramy teraz. Pyk. Idę tu. Teraz tu nikogo nie ma. O. Pyk. Bałem się do niego podejść z nożem, bo on się ruszał. Było widać. Dobra. O nie. Nas jest mniej. Damy radę. Szybko. Dawać. Wygrajmy to. Dobra, jest nas więcej. Dajcie mi fraga. No, jasne. Ale nie dawajcie mi fragów, które wiedzą, gdzie jestem, a ja nie wiem, gdzie one są. Mam asystę tylko. 22 fragi, 18 deadów, 4 asysty. Spoko jak na przedostatnią rundę. Ostatni. House. Ma skiny ładne.
Skin do kałacha, skin go do pistoleta. On to musiał się naglądać filmów albo wydać kasę. <clears throat> Bo tutaj można skrzynki kupować do skinów na początku dostaje się jedną darmową skrzynkę, z tego ja mam ten skin do kałacha mój. I później można za prawdziwą kasę kupić skrzynkę albo za taką tą, ale żeby zdobyć tą grową, to trzeba oglądać filmy. Za jeden film jest jedna moneta. Bardzo dużo. A skrzynka kosztuje chyba 250 monet, czy 200. Dobra, wygraliśmy. Nie zdefuzuję tego. Ale nasi umrą. Ale Keklik zabił oczywiście. Jak to Keklik? Dobra, full. <clears throat> Mam bombę. Jak ją zaplantuję? To jest ostatnia runda, więc za niedługo się z wami pożegnam. Zobacz w ogóle, jaki długi jest ten odcinek po drugiej stronie. Spory. Rzucam granat. Dostałem już za 13. Nie. Dobra. To na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się wszyscy. Mam nadzieję, że się wam podobało. To cześć, trzymajcie się. Narka.